Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Pani od Tarota, z tej strony Justyna. Kochani, bardzo się cieszę, że przybywa Was na tym kanale, że oglądacie te prognozy i że one z Wami rezonują. Super. W tym miesiącu zapraszam na prognozę dla dwunastu znaków zodiaku i będziemy ją robić dwoma taliami. Pierwszą talią dookreślimy ogólną dynamikę miesiąca, drugą talią określimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania dla poszczególnych znaków zodiaku. Pamiętajcie, weźcie z tego czytania to, co z Wami rezonuje, natomiast odpuśćcie to, co zupełnie z Wami nie rezonuje. I jeżeli chodzi o same prognozy i czytania, no to tak jak za każdym razem warto wiedzieć, gdzie mamy Słońce, Księżyc i stellum planet, czy też ascendent, po to, żeby jak najlepiej te czytania do siebie dopasować. Pod kątem wydarzeń astrologicznych, które będą istotne w listopadzie, na pewno będzie to retrogradacja Marsa. Pod koniec października Mars wchodzi w retrogradację. Dzieje się to raz na około dwa lata. Mars przebywa teraz w znaku powietrznych bliźniąt, które wojują przede wszystkim słowem, więc tutaj po tarotowemu może wychodzić, już zresztą w październiku też wychodziło dużo kart dotyczących komunikacji. I Mars wchodzi w retrogradację, czyli zacznie poruszać się ruchem wstecznym w końcówce października, a z retrogradacji wyjdzie w połowie stycznia. Natomiast w samych Bliźniętach będzie przebywał aż do dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czas retrogradacji Marsa to dobry czas, aby zwolnić i przemyśleć swoje życiowe decyzje i pragnienia. Warto też przyglądać się sytuacjom, które nas złoszczą, które wywołują nasz opór lub frustrację i zastanowić się nad jakimś zagospodarowaniem tej swojej złości, tych swoich trudnych emocji, nad jakimś ukierunkowaniem tego. Natomiast, tak jak już powiedziałam, to jak będzie wpływała na Was na przykład retrogradacja Marsa, istotna tak ogólnie w tym listopadzie, też w dużej mierze zależy od Waszego horoskopu urodzeniowego. Dobrze, powiem jeszcze tylko, że jeżeli ktoś jest zainteresowany prognozą indywidualną, bo o to też były pytania, to zapraszam do kontaktu mailowego. Tymczasem dość słowa wstępu i przechodzimy już do prognozy dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, zapraszam na prognozę nasze wspaniałe astrologiczne barany oglądające to wideo. Pokażcie karty. Jakie energie i zdarzenia mogą czekać barany w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Pokażcie karty.
Co barany wnoszą w ten listopad? Pierwszy tydzień listopada dla baranów. Ta karta wypadła przy tasowaniu i się powtórzyła, więc coś jest na rzeczy. Drugi tydzień listopada dla baranów. Trzeci tydzień listopada dla baranów. I czwarty tydzień listopada dla baranów. Zanim przejdę do interpretacji, to sobie jeszcze rozłożę drugą talię, żeby już potem nie tasować, nie dokładać. Pokażcie karty. Relacje, uczucia, emocje, obszar zawodowy i finanse, a także wyzwania dla baranów na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pokażcie karty. Co w relacjach, uczuciach, emocjach dla baranów na ten listopad? Co w obszarze zawodowym? Co w finansach? I jakie wyzwania ten czas przyniesie naszym astrologicznym baranom oglądającym to wideo? Co barany wnoszą w ten listopad? Umiarkowanie. Być może część baranów wnosi w listopad takie poczucie, że wreszcie udało im się dojść do jakiejś równowagi między życiem osobistym a pracą zawodową. I być może znalazły barany ten złoty środek, ten mityczny work-life balance. To wnosi część baranów, natomiast część baranów też może wnosić takie poczucie, że trochę wieje nudą, że fajnie, żeby coś się zadziało. No barany mogą też częściowo wchodzić w ten listopad z takim poczuciem tutaj znudzenia. Zobaczmy na ogólną dynamikę tego listopada dla baranów. Pierwszy tydzień listopada wypadł w dziewiątce mieczy, która wypadła też podczas tasowania, więc coś może być na rzeczy. Ten pierwszy tydzień listopada może przynieść baranom dużo trudnych myśli, czarnych myśli, takiego kłębowiska myśli, które nakręcają to, że gorzej się śpi, bo rozkminia się w nocy jakieś sprawy, które nas zajmują, w związku z czym te myśli mają potem do nas jeszcze więcej dostępu, bo jesteśmy niewyspani i w słabszej formie fizycznej, więc tutaj barany najzwyczajniej w świecie mogą się czymś martwić. Mogą się martwić jakąś sytuacją rodzinną, zawodową, coś może im spędzać sen z powiek. Natomiast warto, aby barany zwracały uwagę właśnie na to, żeby mieć czystą głowę, żeby zorganizować sobie tę przestrzeń i ten czas w ten sposób, żeby się wysypiać, żeby być w dobrej formie psychicznej, bo wtedy tym myślom jest dużo trudniej do baranów mieć dostęp. Te myśli są przedstawione tutaj w formie tych kruków i one tak naprawdę pozostają tylko w naszej głowie. To nie jest rzeczywistość. Często my po prostu mamy taką tendencję do snucia czarnych scenariuszy na podstawie jakichś małych wydarzeń i być może akurat w przypadku baranów to nie będzie wydarzenie w stylu szef krzywo na mnie spojrzał i martwię się o swoją karierę zawodową, bo ze znaku solarnego baran prędzej zapyta szefa, czy ma problem, niż zacznie się zastanawiać, czy może coś faktycznie szef ma konkretnego na myśli. Natomiast to mogą być jakieś kwestie tutaj faktycznie też powiązane z karierą zawodową. Barany mogą się martwić jakimiś projektami. Natomiast rada od kart jest taka, żeby tutaj sprawdzać, które rzeczy są tylko w Waszej głowie, drogie barany, odcinać te myśli, nie pogrążać się w tych tak zwanych ruminacjach, no i dbać o ten zdrowy sen i o czystą głowę. W drugim tygodniu karty kładą nacisk na współpracę. To może być współpraca zawodowa, to może być jakaś kooperacja między baranami a członkami rodziny, przyjaciółmi, być może jakieś projekty, w których trzeba coś razem dowieść, coś zbudować, być może jakaś zrzutka, zbiórka na schronisko i przewiezienie tych rzeczy do schroniska. To oczywiście jest przykład, natomiast to jest coś, co może wymagać współpracy między Wami a innymi osobami. Barany też mogą chcieć inwestować w podnoszenie jakiegoś swojego komfortu emocjonalnego, materialnego, więc być może barany poczynią jakieś zakupy, które tutaj właśnie będą wynikowały tym, że ten komfort im się podniesie. Być może będzie to coś do domu, być może będzie to jakaś usługa, coś, co baranom sprawi po prostu przyjemność, bo tutaj w tym trzecim tygodniu listopada jest karta dziewiątki kielichów, która mówi o emocjonalnej niezależności, ale też o materialnej niezależności. Tutaj barany mogą chcieć czerpać przyjemność i satysfakcję z tego, co już wypracowały. Pod kątem zawodowym to też może wnosić, że barany dołączą do jakiegoś projektu, który określą sobie w głowie mianem ciepłej posadki, natomiast karty podpowiadają, że nie jest korzystne, aby barany mówiły o tym głośno. Być może jeżeli macie przekonanie, że to będzie ciepła posadka, to zatrzymajcie je dla siebie. I też karty mówią, że tutaj przy tym obszarze zawodowym mogą jeszcze wychodzić jakieś dodatkowe tajemnice, być może na światło dzienne wyjdą jakieś dodatkowe warunki brzegowe, o których wcześniej nie było mowy. I ogólnie ta końcówka listopada to taki czas, gdzie warto, aby barany słuchały swojej intuicji, warto, aby barany zachowywały rzeczy dla siebie, nie dzieliły się nimi zanadto i na światło dzienne też mogą wychodzić jakieś tajemnice. Być może, drogie barany, Wy sobie też coś uświadomicie, Pod kątem tej dziewiątki kielichów, czyli tej tutaj niezależności waszej materialnej, emocjonalnej, bo w zagrożeniach ta karta też może mówić o pewnego rodzaju zasiedzeniu w różnego rodzaju sytuacjach, w różnego rodzaju relacjach i być może odkryjecie sami jakąś tajemnicę związaną z tym, że to zasiedzenie może coś Wam robić, może nie do końca jest dla Was korzystne, może odkryjecie jakąś stronę siebie też w tym końcu listopada, natomiast tutaj karty proszą, aby zdecydowanie słuchać intuicji. Jeżeli chodzi o osoby do relacji, to w tym rozkładzie ogólnym karty nie pokazują, nie wnoszą nikogo nowego, natomiast pod kątem projektów zawodowych dla osób szukających pracy, ten drugi tydzień listopada tutaj mogą się jakieś propozycje zawodowe pojawiać. Dobrze, zobaczmy sobie relacje, uczucia i emocje dla baranów na listopad. Mag, cesarzowa, król mieczy. Drogie barany, w rozkładzie na relacje na listopad wyszły Wam same karty osobowe. Tutaj te drzwi mogą się u Was nie zamykać, ciągle możecie być z kimś w kontakcie, dużo się ogólnie może dziać, czy to partnersko, czy ogólnie przyjacielsko, czy w ogóle znajomościowo. Jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, pod kątem partnerów, możliwe jest poznanie osoby w typie maga. Będzie to zapośredniczone przez kobietę rodzinną, na przykład mamę, żonę przyjaciela, siostrę. To może być też szefowa. W każdym razie ktoś Wam tą osobę maga przedstawi, przy czym przy magu warto filtrować to, co się dzieje i to, co ta osoba mówi, bo mag lubi manipulować rzeczywistością, on rzadko wykłada kawę na ławę, natomiast umie w piękne słówka, które potrafią tutaj trochę omamić i potrafią zauroczyć, a potem na przykład mag może się ulotnić i być może to też będzie powodem tych trudnych myśli z początku listopada. Dla osób, które szukają partnera, możliwe jest też poznanie osoby w typie Króla Mieczy. Jest to osoba taka chłodno-analityczna, jest to ogarnięty, racjonalny facet, do którego emocje raczej nie trafiają i taka osoba też raczej już na stanowisku, więc tutaj są, jest potencjał na poznanie partnera do relacji. Natomiast dla osób, które szukają partnerki, pojawia się karta cesarzowej, czyli kobiety już takiej niezależnej, pewnej swojej kobiecości, która coś w życiu osiągnęła, być może nawet która jest już mamą, natomiast też kobiety po prostu dojrzałej emocjonalnie i tutaj to poznanie może mieć miejsce w jakimś urzędzie, może mieć miejsce u lekarza, u jakiegoś wysoko wykwalifikowanego specjalisty w biurze tłumaczeń, tak więc tutaj w zasadzie dużo się będzie działo. Być może też część baranów będzie po prostu współpracowała właśnie przy różnego rodzaju projektach. Ci ludzie będą w Waszym otoczeniu bardzo obecni i też jest taka prośba od kart, żeby barany w relacjach zwracały uwagę na komunikację, bo są aż dwie karty, które o tej komunikacji mówią.
Jest to mag, czyli tu jest prośba o to, żeby barany nie manipulowały rzeczywistością zanadto, żeby były spójne z faktami. Jest też Król Mieczy, który właśnie mówi o takiej komunikacji opartej o danych. Być może też w kontekście tej kapłanki karty po części proszą, żeby nie wszystkie rzeczy barany odsłaniały, żeby najpierw pomyślały, zanim coś powiedzą. Natomiast przy tej komunikacji też warto, aby barany pamiętały, że w każdym z nas jest część żeńska, symbolizowana przez cesarzową, i część męska, którą tutaj może symbolizować ten król mieczy. I barany, jakby korzystajcie ze swojej intuicji w kontekstach relacyjnych, czy to partnerskich, czy właśnie znajomościowych, czy przyjacielskich, żeby określić, który sposób komunikacji, czy taki bardziej oparty na emocjach, czy być może taki bardziej chłodno-analityczny, oparty na danych, będzie w tym kontekście bardziej przydatny. No bo jeżeli będziecie próbowali pocieszyć przyjaciela, który jest po prostu roztrzęsiony, bo coś mu się tam sypnęło, powiedzmy w jego związku, no to prawdopodobnie ten król mieczy oparty na takiej chłodnej analizie, mówiący, że no stary, to teraz musisz sobie wyliczyć, jak wy się macie rozliczyć i statystyki podają, że średnio mężczyźni dochodzą do siebie po iluś tam dniach, no to może nie być najlepszy sposób komunikacji w tym przypadku. Być może wtedy lepiej będzie skorzystać z tej cesarzowej. Natomiast ja wiem, że to jest obszar relacyjny, niepracowy, ale też dla części baranów istotne mogą być kwestie związane z jakimś szefostwem, czy z szefową, czy z szefem, jakieś tutaj kwestie związane z osobami na stanowiskach. Ponadto część baranów może chcieć inicjować różnego rodzaju relacje i część baranów może też chcieć inicjować tematy rodzicielskie. Tak więc być może jesteście w tej grupie i ten przekaz jest do Was, natomiast tutaj dla baranów po prostu relacyjnie może się dużo dziać i karty proszą o taką rozsądną, przemyślaną komunikację w tym zakresie. Dobrze, zobaczmy sobie, co w pracy. Dwójka kielichów, as mieczy, dziewiątka kielichów. Drogie barany, ten obszar zawodowy na listopad rysuje się dla Was całkiem sympatycznie, natomiast już przechodzę do rzeczy. Początek listopada może upływać pod znakiem dwójki kielichów, czyli stawiajcie na ludzi. Mogą być istotne współprace, może być dobra atmosfera. Generalnie większość projektów, które dostaniecie do rąk w tym początku listopada, może Wam się dosłownie obracać w złoto, przynosić rezultaty, bo dwójka kielichów zapowiada satysfakcjonujące projekty zawodowe, satysfakcjonujące współpracę, więc tutaj naprawdę sporo pomyślności w tym początku listopada, no i przede wszystkim ten nacisk na współpracę, na ludzi. Tak jak to wyszło w tych kartach na relacje, będzie u Was sporo ludzi w tym listopadzie. Też w rozkładzie ogólnym wyszły jakieś współprace i one się tutaj w tej dwójce kielichów powtarzają, więc możecie korzystać z pomocy Waszych współpracowników, kolegów z pracy, być może jakichś stażystów, być może kogoś, kogo też do tego specjalnie zatrudnicie, bo tutaj dla przedsiębiorców też mogą wchodzić jakieś formy umowne przy tej współpracy. Jeżeli chodzi o wyzwania dla baranów, to w listopadzie istotne mogą być w pracy wszelkie formy dokumentowe. Tak więc jeżeli księgowość mówi Wam, że coś ma być dostarczone z pieczątką i podpisem, to pilnujcie tego, bo jeżeli dostarczycie to inaczej, to być może okaże się, że te Wasze dokumenty nie zostaną przyjęte i potem na przykład nie zostanie do Was wysłana płatność. Tak więc ten as mieczy wnosi takie kwestie administracyjne, formy dokumentowe. Tutaj trzeba bardzo pilnować papierologii, natomiast też dla części właśnie baranów, która chciała materializować jakieś umowy, to te umowy mogą się przy tych właśnie projektach różnorakich dopiąć. I to już będzie taka umowa w formie dokumentowej. Natomiast as mieczy może też wnosić genialne pomysły. I to mogą być pomysły na usprawnienie pracy waszej, pracy zespołu, pracy firmy, bo dzięki tym pomysłom Wy jesteście pokazani w karcie dziewiątki kielichów, która wychodzi nam drugi raz i znowu przy współpracy zawodowej. I karta dziewiątki kielichów wskazuje na zadowolenie i sukcesy, które przychodzą całkiem łatwo, więc to jest typowy przykład takiej optymalizacji czegoś. Być może analizując to, jak coś jest wykonywane u Was w firmie, stwierdzicie, no dobra, krok siedem i osiem tak naprawdę nie są potrzebne, można to jakoś usprawnić. I w ten sposób przyspieszycie cały proces, więc w dłuższej perspektywie Wy się tutaj pod koniec listopada pokazujecie, drogie barany, w tej dziewiątce kielichów, czyli w tym końcu listopada raczej nie będziecie jakoś szczególnie przemęczeni, będziecie też mieli trochę luzu i raczej nie będziecie się tutaj martwić o przyszłość. Jesteście pokazani w takim sporym bezpieczeństwie i komforcie emocjonalnym w pracy. Możecie mieć też trochę wolnego czasu i wasze obowiązki też pod koniec listopada mogą nie być specjalnie upierdliwe, uciążliwe. Dziewiątka kielichów jest też kartą pracy indywidualnej i samodzielnej. Natomiast no, Wy też w tym obszarze zawodowym możecie niechętnie pod koniec listopada angażować się w cudze sprawy i być raczej skoncentrowani na sobie. Tak więc ten listopad tak naprawdę dla Was pokazuje się całkiem pomyślnie, może być Wam w tym Waszym miejscu pracy całkiem wygodnie, możecie mieć jakieś genialne pomysły. I tutaj karty proszą, żeby stawiać na współpracę i dbać o formy dokumentowe. Dobrze, zobaczmy, co w finansach dla baranów.
Głupiec, piątka kielichów, cesarz. Barany na początku listopada mogą doświadczać jakiejś nowej dla siebie rzeczywistości finansowej. To mogą być różne rzeczy, natomiast to prawdopodobnie będą takie spore, zmieniające życie wydarzenia, no bo tutaj się pokazuje głupiec, czyli początek cyklu w finansach, to jest jakaś tabula rasa, to jest nowa sytuacja, nowa płaszczyzna finansowa dla baranów. To może być na przykład to, że część baranów wzięło kredyt. To może być to, że część baranów zmienia pracę i będzie miała nowe zarobki, zarobki w nowej wysokości. To może być to, że część baranów jest pomiędzy zmianami pracy i chwilowo na przykład nie zarabia. To też jest jakaś nowa rzeczywistość finansowa. Być może część baranów będzie musiała ponosić jakieś nowe wydatki, na przykład na dzieci. To mogą być różne sytuacje, natomiast ta nowa płaszczyzna finansowa barany może trochę zaskoczyć i to negatywnie, bo tutaj te nowe finanse powodują u baranów smutek, żal, jakąś być może rozpacz, poczucie straty, a na pewno spory dyskomfort. To oczywiście może się też wiązać z jakimiś nowymi warunkami ekonomicznymi, które dzieją się na naszych oczach. Natomiast tutaj jest prośba od kart, że nawet jeżeli te finanse w listopadzie dla baranów, szczególnie w tej pierwszej części, nie będą satysfakcjonujące, a będą barany przytłaczać, to warto, aby barany pamiętały, że to nie jest sto procent ich życia, że mają jeszcze inne rzeczy, którymi mogą się cieszyć, mają relacje, mają barany gdzie mieszkać i mają barany wiele rzeczy, które mogą im pomóc w tym listopadzie. Karta piątki kielichów to jest karta takiego płakania nad rozlanym mlekiem. Warto to sobie wyobrazić w ten sposób, że to mleko nam wykipiało, natomiast my w lodówce mamy jeszcze pół litra mleka, wystarczy umyć garnek i jakby jakoś tą swoją sytuację finansową postarać się poprawić. I ja wiem, że mówiłam, że tutaj w rozkładzie ogólnym wyszły projekty zawodowe, natomiast trójka monet wnosi, że one będą się realizowały być może długofalowo, przy wytrwałej pracy, natomiast w okresie krótkofalowym zapewnią raczej bezpieczeństwo emocjonalne, komfort emocjonalny, bo to o tym jest głównie dziewiątka kielichów. W dziewiątce kielichów nam nie zależy aż tak bardzo na pieniądzach, ale dużo bardziej zależy nam na pewnym bezpieczeństwie i komforcie emocjonalnym. Tak więc, wracając do tych finansów, tutaj może być taki dyskomfort, natomiast pod koniec miesiąca barany są pokazane w karcie cesarza. Cesarz to jest numerologiczna czwórka, to jest karta struktury, porządku, to jest karta też jakiejś stabilizacji, więc być może barany wezmą się za te swoje finanse, ogarną je, stwierdzą, że ja sobie z tym wszystkim poradzę i faktycznie sobie z tym barany poradzą, bo cesarz to też jest jakiś autorytet, to może być nasz wewnętrzny autorytet, natomiast barany Też mogą się odnieść do autorytetów zewnętrznych. Być może dla części baranów ta karta wnosi, że tutaj barany poratuje partner, mąż, być może nawet tata. Barany trochę finansowo poratuje. Natomiast pod koniec miesiąca no barany są jednak pokazane w taki sposób, że te finanse, nawet jeżeli budziły jakiś dyskomfort, no to zostają zagospodarowane, zostają uporządkowane. Barany tworzą dla tych finansów jakąś nową strukturę, być może przepisują budżet, być może rezygnują z jakichś wydatków, być może coś inaczej alokują, natomiast tutaj jest porządek i struktura, jest uporządkowanie. Tak więc, drogie barany, pamiętajcie, że nawet jeżeli początkowo te Wasze finanse, ta nowa płaszczyzna finansowa, w której się znajdziecie, może być dla Was przytłaczająca i budzić dyskomfort, to macie te zasoby, macie w sobie to wszystko, żeby te finanse uporządkować i sobie z nimi na koniec miesiąca poradzić. Dobrze, zobaczmy jeszcze wyzwania dla baranów. Słońce, dziesiątka kielichów, paź kielichów. Wyzwaniem dla baranów na ten listopad, podobnie jak u wodników, może być znalezienie czasu na aktywności, które powodują u Was radość, które Was po prostu cieszą, które Was zasilają i odżywiają. To może być związane z tym, że w ten miesiąc wchodzicie w karcie dziewiątki mieczy, która powoduje trudne myśli, czarne myśli, być może jakieś przeciążenie fizyczne. Natomiast tutaj karty proszą, żeby barany jednak wygospodarowały czas na te rzeczy, które sprawiają im radość. Dla kogoś to może być taniec, dla kogoś to może być gotowanie, pływanie, to może być gra w grę komputerową. To są rzeczy, które, drogie barany, sami musicie ustalić. Natomiast tutaj karty też podpowiadają, że to może być radość w środowisku domowym, to może być radość wypływająca z dbania o innych, więc nawet jeżeli w tym obszarze relacyjnym będzie się u Was bardzo dużo działo i w zasadzie będziecie mieli spotkania poumawiane codziennie i znajomi będą się do Was dobijać, to jednak postarajcie się wygospodarować czas na rodzinę, bo to też może Was w tym listopadzie zasilić. Tutaj warto będzie dbać o tą dobrą atmosferę, nie tylko w relacjach, ale też być może w miejscu pracy. I też karty pokazują, aby barany w listopadzie słuchały swojej intuicji, natomiast nie były naiwne. To się bardzo pokrywa z tą kartą kapłanki, więc drogie barany, jeżeli macie jakieś podpowiedzi z ciała, że jakieś propozycje momentalnie sprawiają, że się wycofujecie, to może warto tego posłuchać, może warto ten impuls dopuścić i nie iść w jakieś projekty, które ewidentnie budzą Waszą negatywną reakcję w ciele. Tak więc tutaj jest karta słuchania intuicji i I tak, drogie barany, tak się rysują wyzwania dla Was, no natomiast one tutaj są głównie związane właśnie z radością, ze spotkaniami w gronie najbliższych, z dbaniem o dobrą atmosferę i być może z dopuszczaniem tego takiego swojego miękkiego kawałka, bo ta intuicja też się troszeczkę wiąże z tym, co mówiłam, żebyście mieli świadomość tego, jaka komunikacja będzie skuteczna w stosunku do kogo. To też jest ta nasza intuicja i być może no tutaj też jest prośba od kart, żeby właśnie tego swojego miękkiego kawałka trochę więcej w tym listopadzie używać, bo to może być dla Was po prostu korzystne. Przy czym słuchać intuicji, ale nie być naiwnym. Dobrze, słuchajcie, ja w tym miesiącu odchodzę od podsumowań, bo te filmiki robią się powoli coraz dłuższe, ja więcej opowiadam w tych poszczególnych obszarach, a też nie chciałabym, żeby one trwały zbyt długo ze względu na Wasz czas, na mój czas, tak więc dzisiaj już bez podsumowania. Drogie barany, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej prognozy. Mam nadzieję, że znaleźliście tu coś dla siebie. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeśli tak, to standardowo dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz dla zasięgów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał. Jeżeli jesteście zainteresowani prognozą indywidualną, to zapraszam do kontaktu mailowego. Dzięki, do usłyszenia, cześć!